Polacy na potęgę przesiadają się na jednoślady. Opowiemy sobie, które marki na tym wygrywają najbardziej. Powiemy też sobie tak szczerze od serduszka, ile ja jeszcze mam zamiar tutaj popracować i jakie nowe motocykle pojawią się na naszym rynku. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto i zaczynamy R R Newsa. Pierwszy punkt dzisiejszego programu to fakt, że coraz więcej nagłówków pojawia się w internecie. Polacy masowo przesiadają się na jednoślady. I to jest prawda. Co ważne, ten trend niezachwianie trwa od dwa tysiące piętnastego roku, czyli dokładnie dziesięć lat i rozpoczął się w momencie, kiedy rząd akurat zrobił coś dobrego, ponieważ umożliwił nam jeżdżenie na kategorię B, jeżeli mamy ją co najmniej od trzech lat, motocyklami klasy sto dwadzieścia pięć. Okazało się, że to wcale nie zwiększyło drastycznie liczby wypadków, a znacznie zwiększyło ten świat jednośladów, bo wiele osób zaczyna jeździć tymi jednośladami. Część zostaje na motocyklach klasy sto dwadzieścia pięć, a część zachęcona tym wszystkim idzie do wyższych kategorii. I to jest fajne, to jest wspaniałe, to sprawia, że od dziesięciu lat nasz świat motocyklowy się rozwija. W zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, wzrost sprzedaży nowych jednośladów to jest plus czterdzieści procent, a używanych plus dwadzieścia osiem procent. Więc to są naprawdę konkretne wyniki. A jak jest w tym roku? Poza lutym, który faktycznie był delikatnie spadkowym miesiącem, to pozostałe miesiące są na plusie, a maj i czerwiec są najlepsze od dziesięciu lat, czyli właśnie od tego dwa tysiące piętnastego roku. I według danych Samar czerwiec odnotował wzrost na poziomie szesnaście przecinek siedem procent, a maj aż osiemnaście przecinek siedem procent, czyli mamy grube dwucyfrowe wzrosty. I to nie dotyczy tylko motocykli, ponieważ dotyczy również motorowerów, o czym powiemy sobie za chwilę. Trzy pierwsze miejsca. To jest bardzo ważne, bo one łącznie razem stanowią prawie czterdzieści pięć procent całego rynku. Tak, pierwsze trzy miejsca to jest czterdzieści pięć procent naszego rynku. I numerem jeden już od kilku lat jest Honda, która od początku roku do końca czerwca sprzedała prawie pięć tysięcy sto motocykli i zalicza wzrost na poziomie dwadzieścia trzy przecinek trzy procent. Będąc numerem jeden, liderem, zalicza jeszcze tak gigantyczny wzrost, więc to jest niesamowite. Numer dwa to Yamaha, która wyprzedziła B M W i ma wzrost na poziomie piętnaście przecinek sześć procent, sprzedając prawie trzy tysiące motocykli od początku roku. B M W jest na trzecim miejscu i jako jedyne z tej pierwszej trójki zaliczyło delikatny spadek na poziomie minus dwa i pół procent.
Co ciekawe, w top dziesięć coraz wyraźniej widać również Chińczyków, ponieważ na czwartym miejscu jest już chińska marka Q J Motor, która zaliczyła kosmiczne pięćset procent wzrostu i do końca czerwca sprzedała tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem swoich jednośladów. Zaraz za Q J Motor jest Zontes, dziewięćset czterdzieści jeden motocykli. Nieco niżej, ale wciąż bardzo wysoko jest C F Moto, które ma największy wzrost sprzedaży ze wszystkich marek w top dziesięć, ponad siedemset procent i sprzedali dziewięćset trzydzieści osiem motocykli. Co ciekawe, widać, że te marki chińskie walczą i z Europą, i z Japonią, ale też walczą pomiędzy sobą już. Bo z top dziesięć wyleciał na przykład Benelli, które jeszcze dwa lata temu było bardzo, bardzo silną marką w Polsce, a w tej chwili już w top dziesięć ich nie ma. Więc te motocykle, które do niedawna, takie T R K, czy to siedemset, czy pięćset były siłą napędową chińskich marek, w tej chwili muszą już walczyć między sobą, bo takie C F Moto oferuje znacznie nowocześniejszy sprzęt za podobne lub niewiele większe pieniądze. Q J Motor również posiada w swojej ofercie na przykład motocykle sportowe w bardzo niskich cenach, których nie oferuje nikt inny na rynku. Czy to wystarcza, żeby nieźle się sprzedawać? No, z danych ostatnich miesięcy wynika, że w Polsce tak, to wystarcza. Co ważne, z top dziesięć wyleciały takie tuzy, takie znane marki, jak chociażby K T M, który okej, no ma swoje problemy, ale zawsze w tym top dziesięć był, a uzyskał finansowanie zarówno od Bajaja, jak i C F Moto i innych partnerów, więc dalej się rozwija i pod koniec newsa jeszcze o nim opowiemy. Natomiast wyleciał z top dziesięć. Z top dziesięć w Polsce wyleciała też tak znana marka jak Suzuki. Ja w swojej karierze motocyklowej miałem co najmniej trzy różne modele Suzuki i uwielbiam tą markę do dzisiaj i chcę wrócić do Suzuki, chcę sobie jakiegoś, jakiś motocykl od nich kupić. Prawdopodobnie używany, ale chcę. Ale w top dziesięć już ich nie ma. Mimo że wypuszczają na rynek coraz to nowsze, ciekawsze, mo-, znaczy ciekawsze, sensowne motocykle. Być może one mają za małego pazura, ale są bardzo, bardzo sensowne. Nieźle natomiast trzyma się Kawasaki, które nie dość, że w top dziesięć zostało, to jeszcze zaliczyło wzrost sprzedaży przekraczający dwadzieścia procent. Top dziesięć zamyka Junak i Romet. I tu gdybyśmy popatrzyli na tą całą tabelę trochę szerzej, to nie jest tak, że tylko trzy chińskie marki są w top dziesięć, ponieważ Junak i Romet to są polskie marki, ale to są polskie marki, które zamawiają motocykle w Chinach pod swoją specyfikację, ale zamawiają gotowe produkty w Chinach, one przyjeżdżają tutaj, tu są montowane i sprzedawane. Więc można śmiało powiedzieć, że aż pięć z dziesięciu producentów w top dziesięć produkuje swoje motocykle w Chinach.
I to już jest bardzo konkretny przykład. Powiedziałbym, że pod tym względem jest dużo niebezpieczniej niż w przypadku samochodów, gdzie chińskie marki, przynajmniej w Polsce, jeszcze nie przebiły dziesięć procent, a tak naprawdę najpopularniejsze z nich zamykają dopiero top dwadzieścia, a nie ma żadnej z nich w top dziesięć. A w motocyklach weszli tutaj grubym szturmem i od razu po kilku miesiącach, po dwóch latach tak naprawdę znaleźli się w top dziesięć i to aż w połowie przypadków. Rynek motorowerów urósł w tym roku aż o trzynaście procent, do końca czerwca to są dane. I liderem jest Junek. I to jest ciekawe, bo motorowery, umówmy się, to jest rynek pojazdów użytkowych. Kupujemy takie pojazdy ze względu na to, że jest to najtańszy indywidualny środek transportu do pracy. Jeżeli mamy na przykład dwadzieścia trzydzieści kilometrów do pracy i elektryczna hulajnoga nie wchodzi w grę, to to będzie najtańszy środek transportu. Ale nie wiem, jak jest u Was, napiszcie w komentarzach. U mnie na przykład wróciły, bo dziesięć lat ich nie było, a teraz wróciły takie grupki młodzieży, które właśnie na tych motorowerach również jeżdżą. I to jest fajne, ponieważ daje natchnienie na to, że w przyszłości te motocykle wciąż jeszcze będą. Że nie tylko TikTok, że nie tylko internet, ale taka namacalna motoryzacja również zostanie. Nawet jeżeli będzie chińska, to wciąż będzie to motoryzacja. I tak samo jak rynek jednośladów, teraz przejdziemy do punktu numer dwa, tak samo jak rynek jednośladów rozwija się również na polskim rynku R R Moto. I to zarówno pod względem sklepów, tego co się w nich dzieje w środku, eventów, które organizujemy i które za każdym razem przebijają nasze oczekiwania pod względem tego klimatu oraz ilości ludzi, którzy biorą w tym udział. Tak naprawdę to już się zrobiły takie normalne imprezy motocyklowe, można powiedzieć. Rozwijamy się również w internecie, w tym w treściach, które ja osobiście mam okazję tworzyć, ale nie tylko ja, bo również tutaj mamy Marikę czy naszych filmowców. I całościowo fajnie, że ta treść po prostu dociera do coraz większej ilości osób, bo niedawno przekroczyliśmy sto tysięcy subskrybentów i dostaliśmy właśnie taki oto przycisk. Takie przyciski niedługo będą w sklepach, żeby każdy mógł sobie zobaczyć. A ja po raz pierwszy mogę go mieć w domu, to jest taka też ciekawostka, mimo że to nie jest mój pierwszy przycisk, to ten po raz pierwszy ląduje u mnie w domu. I niedawno było sto tysięcy subskrypcji, to już powinno być napisane sto trzydzieści tysięcy subskrypcji. Nie publikujemy jakoś bardzo dużo, na pewno nie najwięcej na polskich kanałach YouTube, zdaję sobie z tego sprawę, ale to głównie dlatego, że mamy otwartych naraz kilka różnych projektów. Tutaj mogę pochwalić się też liczbami, ponieważ poza tym, że zebraliśmy sto tysięcy subskrybentów, to przez ostatnie półtora roku, bo tyle publikujemy, robimy to dwa lata, ale półtora roku publikujemy, to aż szesnaście naszych filmów przekroczyło sto tysięcy wyświetleń, a trzy spośród nich ponad dwieście tysięcy wyświetleń i jest to jeden z najlepszych wyników, jeżeli chodzi o kanały motocyklowe w Polsce. Co ważne, z Mariką i z chłopakami robimy również drugi projekt i tutaj również możemy pochwalić się liczbami, Ponieważ jeżeli wejdziecie na naszą stronę r r moto kropka p l, to zobaczcie sobie, że mamy praktycznie sto procent pokrycia filmów w produktach. To znaczy, że jeżeli chcecie sobie zobaczyć dany kask, buty, kurtkę, rękawice, cokolwiek, to możecie te produkty praktycznie zobaczyć z bliska. Pokazujemy je, jak one wyglądają, jak działają, jakie mają funkcje, jak to obsługiwać. I nawet jeżeli mamy taką możliwość, to staramy się też dodać coś od siebie, bo na przykład w danym produkcie mieliśmy okazję pojeździć albo znamy go znacznie lepiej. Więc staramy się to robić, robimy, mamy ogromną ilość tych filmów, bo jest ich już ponad sześćset i dalej to rozwijamy. Bo poza filmami mamy też na R R Moto system dopasowania rozmiaru, czyli jeżeli wpiszecie sobie w system wasze rozmiary, czy to głowy, czy ciała, to on od razu z automatu zaznaczy Wam, niezależnie od producenta, którą kurtkę powinniście wybrać, czy które rękawiczki albo kask. To jest punkt odniesienia, ale wtedy nie musicie się zastanawiać, czy ten producent ma tak, czy ten producent ma tak. To jest po prostu mega fajne ułatwienie i cieszę się, że internetowo bardzo mocno się rozwijamy. I powiedziałem Wam o tym, że to jest jeden z projektów, w których uczestniczę, bo tych projektów jest więcej. Nie o wszystkich Wam jeszcze mogę opowiedzieć, ale bądźcie pewni, że w najbliższym czasie będzie tego dużo. Ja sam mam, mam zamiar zrobić jeszcze na przykład vlogi motocyklowe. Nie wiem, czy uda mi się przekuć i jak szybko uda mi się przekuć te chęci w czyny i trochę obejść strach, bo też mam co do tego kilka wątpliwości, ale bardzo bym chciał to zrobić i mam nadzieję, że uda się to zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I też chciałbym jeszcze w tej branży, w R R Moto konkretnie, popracować kilka najbliższych lat, bo widzę, jak te motocykle się rozwijają, jak ten rynek się rozwija, jak R R Moto się rozwija i my razem z nim. I mam nadzieję, że kolejne kilka lat będziemy się tutaj spotykać. A teraz przejdźmy sobie do punktu trzeciego. Chowamy przycisk, czekamy teraz na złoty. Złoty jest w ogóle po milionie chyba, więc ciężko będzie to osiągnąć, ale jeszcze parę lat przed nami. Trzeci punkt to nawałnica klasycznych motocykli. W zasadzie nie wiem, czy nawałnica, ale faktycznie sam byłem zaskoczony tym, że producenci idą w te klasyczne motocykle. One są ładne, one są fajne, ale nie zawsze się sprzedają. Na przykład Suzuki ze swoją Kataną, świetny motocykl. Genialnie jeździ i jest super klasyczny, bo ma czterocylindrowy silnik pochodzący z G S X R, ale nie sprzedaje się ten motocykl. Wrócili z Hayabusą, kolejny genialny motocykl i on sprzedaje się trochę lepiej, ale to jest wciąż niewielki wolumen sprzedaży. A teraz Suzuki pokazuje G S X osiem T i G S X osiem T T. I są to oczywiście motocykle oparte na serii G S X osiem, czyli mamy dwa cylindry w rzędzie, to są bardzo dobre silniki, które generują osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. I co ważne, moim zdaniem to jest dobry ruch, bo standardowo G S X osiem, niezależnie od wersji z owiewką czy bez owiewki, no jest nowoczesny, ale mi tak średnio przypadł do gustu.
Nie żeby M T ki były jakoś cudownie bardziej urodziwe, ale te motocykle w klasycznej odmianie, która jest inspirowana latami siedemdziesiątymi, a konkretnie modelami T pięćset i T R pięćset, mi się podobają. Po prostu, szczególnie ta wersja z owiewką mi się podoba. I to nie jest tak, że Suzuki poszło drogą Yamahy i tylko dodało nowe plastikowe elementy i koniec. Uwaga, tych zmian jest więcej, takich sensownych zmian, ponieważ dostaliśmy zmodyfikowane zawieszenie. Teraz z przodu mamy dziesięć milimetrów większy skok zawieszenia, który tłumi te nierówności i możemy go sobie regulować. To, to jest fajna rzecz. Zmienił się akumulator, który jest lżejszy o dwa kilogramy, jest on litowo-jonowy. Ponoć też producent się chwali, że jest bardziej wytrzymały. Do tego zmieniono układ niektórych elementów. Airbox trafił pod kanapę, a tłumik został przesunięty pod wahacz. Efektem ma być lepszy środek ciężkości i lepsze prowadzenie motocykla. Zmieniły się również światła. I to jest akurat dobre, że w tej chwili światła są mocniejsze, są LEDowe. Mamy także doświetlanie zakrętów, ponieważ właściciele Suzuki raczej nie mogli narzekać na zbyt dobre światła. Taki V-Strom osiemset, mimo że ma LEDowe lampy, to świecą co najwyżej przeciętne. A tutaj jednak Suzuki zrobiło mocniejsze, fajniejsze, sensowne lampy, które wciąż wyglądają bardzo fajnie i klasycznie. Zwiększył się zbiornik paliwa, o dwa i pół litra jest on większy. A przy tym motocykl jest lżejszy od swojego odpowiednika nowoczesnego, czyli osiem S, ponieważ zalany płynami, gotowy do jazdy, waży dwieście jeden kilogramów, a wersja z owiewką jest o dwa kilogramy cięższa, więc to wszystko brzmi sensownie. Ceny czterdzieści trzy tysiące dziewięćset lub czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset za wersję T T z owiewką. I teraz idąc dalej, Honda, mimo że ma podobny motocykl w swojej ofercie, bo ma serię Neo Sport Cafe, stwierdziła, że pójdzie dalej w klasyki i trochę bardziej. One już nie mają być neo, one mają być totalnie retro. I my, kiedy nagrywamy ten materiał, jesteśmy dosłownie kilka dni przed premierą tego motocykla i jest to motocykl, który ma być Honda C B tysiąc F S E i ma być w pełni oparta na modelu Hornet. To oznacza, że będziemy mieli cztery cylindry, prawdopodobnie sto pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne. Będziemy mieli również kontrolę trakcji, pięć trybów jazdy i zawieszenie Showa Upside Down. Więc będzie to bardzo sensowny motocykl, który jednocześnie będzie bardzo klasyczny. I prawdopodobnie pojawi się wersja standardowa oraz wersja z owiewką. Więc jeżeli tęskniliście za takimi potworami jak C B tysiąc trzysta albo G S X tysiąc czterysta, Honda mówi: dzień dobry, wracamy. Może trochę mniejsza pojemność, ale za to moc porównywalna. Triumph również zaprezentował coś klasycznego, ale w znacznie mniejszej postaci, ponieważ mówimy o Scramblerze czterysta X C. I kiedy na niego patrzymy, to tak, trochę kojarzy się Ducati Scrambler, ale widać, że to jest zrobione po triumfowemu. Jest to ładny motocykl, szczególnie w wersji żółtej, podoba mi się. I trafi on do sprzedaży we wrześniu w tym roku. Z przodu mamy koła dziewiętnastocalowe, z tyłu siedemnastocalowe i będziemy mieli bezdętkowe opony Metzeler Karoo Street i oczywiście aluminiowe szprychowe felgi. I to brzmi bardzo fajnie. Triumph chwali się także tym, że standardowo mamy już aluminiową osłonę silnika i miski olejowej. I mamy także zawieszenie czterdzieści trzy milimetry i skok sto pięćdziesiąt milimetrów. Natomiast to jest dokładnie taki sam skok jak w standardowej wersji X, czyli w tym standardowym Scramblerze czterysta. Przydałoby się tutaj trochę więcej, na przykład sto osiemdziesiąt. Super by było i wtedy byśmy mogli powiedzieć, że to jest faktycznie bardziej terenowa wersja. Natomiast też cena tego motocykla, przypomnijmy, że to jest czterysta, jeden cylinder, czterdzieści koni mechanicznych, nie będzie jakoś specjalnie wygórowana, bo on będzie o niecałe trzy tysiące złotych droższy niż w tej chwili standardowa wersja X, a będzie od niego ładniejszy, będziemy mieli takie elementy jak chociażby właśnie aluminiowa płyta pod silnik i taki troszkę bardziej scramblerowaty wygląd. Mi osobiście się to podoba, ale chciałbym trochę więcej od tego zawieszenia. I na koniec Wam tylko powiem już bez klasyki, K T M zostaje z nami, tak. Jeszcze nie wiadomo, czy został uratowany w pełni, ale dostał zastrzyk dofinansowania, jednocześnie jest duża restrukturyzacja firmy, a stary prezes i właściciel już tam nie pracuje. I K T M ogłosił również pracę nad silnikami sześćset dziewięćdziesiąt. Zastanawiałem się, czy one znikną, nie zostaną wyparte przez rynek, ale nie. K T M wraca, modernizuje te silniki, chwali się, że silnik na dwa tysiące dwudziesty szósty, ta sześćset dziewięćdziesiąt, będzie miała duży update, bo aż pięćdziesiąt procent części w tym silniku zostanie albo zmieniona na całkowicie nową, albo zmodernizowana. Sam silnik ma też dostać więcej momentu obrotowego. Pojawi się wyświetlacz kolorowy T F T cztery przecinek dwa cala i ma być rozbudowana elektronika, którą na szczęście będzie można wyłączyć, bo to jest K T M. I tym akcentem kończymy tego R R Newsa. Było szybko, było fajnie, było przyjemnie. Cieszę się, że ten rynek rośnie, że my rośniemy, że motocyklistów jest więcej i jest po prostu ciekawie. Dajcie nam znać w komentarzach, co tam u Was ciekawego słychać, co Wam się najbardziej z tego newsa podobało, czy w przyszłości będziecie na przykład zmieniali motocykl na chiński, czy wręcz odwrotnie. I widzimy się w kolejnych filmach.